Sadownictwo po włosku, odcinek czwarty. Zapraszamy Państwa. Zanim przejdziemy do filmu przysłanego nam z Włoch przez Michele, chciałbym, żebyśmy rzucili okiem, co u nas. To jest odmiana Idared. Jak widzimy, ta faza to jest zielony pąk. Troszeczkę nam się więc zazieleniło w sadach. Czujemy już tą wiosnę, słychać śpiew ptaków, szum opryskiwaczy, ale proszę Państwa, to jest nic w porównaniu z tym, co się dzieje w rejonie Trentino. Tam jest już pełnia kwitnienia, w związku z tym Michele, który nam nagrał film, tym razem w odmianie Granny Smith, przesyła też zalecenia odnośnie przerzedzania kwiatostanów. Proszę Państwa, tu jednak jeszcze raz zwrócę uwagę. To są zalecenia włoskiego doradcy dla włoskich sadowników. To nie są zalecenia bezpośrednio dla nas. Nie chciałbym, żeby ktokolwiek nam zarzucił później w komentarzach, że zalecamy preparaty, które są dla nas niedostępne, bo są niezarejestrowane w Polsce. To nie tak. My mamy, co prawda, niektóre rozwiązania bardzo podobne, na przykład używamy ATS-u do przerzedzania kwiatostanów, niektórzy używają mocznika w tym celu, natomiast później po kwitnieniu używamy na przykład belgijskiego preparatu Fixor, który jest oparty na kwasie alfa-naftylooctowym i jest przeznaczony do takiego wczesnego przerzedzania zawiązków, ale o tym później jeszcze zdążymy powiedzieć. Natomiast dzisiaj posłuchajmy to, co przy okazji pełni kwitnienia Michele zaleca swoim włoskim sadownikom. Zapraszam do obejrzenia materiału.
Ben ritrovati, è arrivata la primavera, anche i meli sono in fiore.
Witam ponownie. Nadeszła wiosna i jabłonie są już pełne kwiatów.
Questo momento è fondamentale per produrre frutta di qualità.
Właśnie ta chwila jest fundamentalna, jeśli chodzi o produkcję wysokiej jakości owoców.
Gli interventi che facciamo durante la fioritura saranno determinanti per la realizzazione di frutta di qualità e di pezzatura.
Wszystkie zabiegi, jakie będziemy wykonywać w fazie kwitnienia, będą miały podstawowe znaczenie, jeśli chodzi o jakość i wielkość jabłek.
Prima cosa che deve essere fatta è la valutazione dell'intensità di fioritura, che può essere elevata, come in questo frutteto, oppure media, oppure scarsa.
Pierwszą rzeczą, jaką należy przeanalizować, jest intensywność kwiatostanu, która może być duża, jak w kwaterze Granny Smith, w której się znajdujemy, lub średnia, albo niska.
Questa determinazione è fondamentale per capire se il diradamento che dobbiamo effettuare dovrà essere intenso, medio o leggero.
Analiza ta ma ogromne znaczenie, gdyż musimy podjąć ważną decyzję, czy zabieg przerzedzenia ma być intensywny, średni, czy też słaby.
I diradanti che vengono utilizzati, i diradanti fiorali utilizzati sono ETHREL.
Środkami przerzedzającymi, które proponuję zastosować, są ETHREL, do stosowania na takich odmianach jak Fuji, Redsper i Braeburn.
ETHREL verrà usato sulla Fuji e si utilizzerà quando il fiore centrale è aperto a inizio fioritura alla dose di 20-30 ml per ettolitro.
Na odmianie Fuji należy go zastosować na początku kwietnia, kiedy kwiat królewski będzie otwarty, a zalecaną dawką jest od 20 do 30 ml na 100 litrów wody.
Sul Red Spur utilizzerò questo prodotto tra la piena fioritura ed inizio e caduta e petali alla dose di 20-25 ml per ettolitro.
Na Red Spur pomiędzy pełnym kwitnieniem a początkiem opadania płatków w dawce od 20 do 25 ml na 100 litrów wody. Taki sam zabieg należy wykonać na odmianie Braeburn.
Così stessa cosa ripeterò sulla Braeburn. ETHREL può essere miscelato con altri prodotti antiparassitari e può essere anche miscelato con ATS, con ammonio tiosolfato.
ETHREL może być mieszany z innymi środkami owadobójczymi, jak również z ATS, czyli tiosiarczanem amonu. W takim przypadku, aby zapewnić poprawne działanie przerzedzające, właściwą dawką będzie 20 ml na 100 litrów wody.
In questo caso, per avere una corretta azione diradante, lo utilizzerò a dose di 20 ml per ettolitro. Va utilizzato con temperature tra i 16 e i 18 gradi centigradi e un'umidità dell'aria elevata.
Należy używać go przy temperaturze pomiędzy 16 a 18 stopni Celsjusza i wysokiej wilgotności.
Si evita l'impiego con prodotti con temperature maggiori dei 20-22 gradi centigradi per non favorire un diradamento eccessivo.
Unikać stosowania produktu, kiedy temperatura przekracza 20-22 stopnie Celsjusza, aby nie spowodować zbyt dużego przerzedzenia.
Non va impiegato senza l'aggiunta di un bagnante.
Należy go używać z adiuwantem zwilżającym, surfaktantem.
Altro prodotto diradante fiorale è ATS, ammonio tiosolfato, che è utilizzato da inizio caduta petali del fiore centrale sul legno vecchio, come ad esempio in questo caso.
Kolejnym produktem stosowanym do przerzedzania jest ATS, tiosiarczan amonu. Właściwym momentem jego zastosowania jest początek opadania płatków kwiatu królewskiego, inaczej centralnego, tak jak na przykład w tym przypadku. Na odmianie Fuji można zastosować dwa zabiegi w odstępstwie 2-3 dni, aby wyeliminować kwiaty z zeszłorocznego przyrostu.
La modalità di intervento sarà questa. Su Fuji si possono eseguire due interventi a distanza di 2-3 giorni. Sulla Red Delicious si effettuerà solo un intervento, e così
Na Red Delicious wystarczy tylko jeden zabieg. W młodych sadach do trzeciego roku życia wystarczy wykonanie tylko jednego zabiegu, unikając zabiegów zbyt wczesnych.
sulla Braeburn si effettuerà solo un intervento. Anche negli impianti giovani il prodotto che utilizzeremo sarà ATS sale alla dose di 0,8-1 kg per ettolitro.
Właściwą dawką ATS do zastosowania jest od 0,8 do 1 kg na 100 litrów wody.
Si impiega con temperature tra i 16 e i 20 gradi centigradi.
Produkt stosuje się przy temperaturze pomiędzy 16 a 20 stopni Celsjusza, zapewniając jego powolne wysychanie.
Si deve favorire una lenta asciugatura, va impiegato senza l'aggiunta del bagnante.
W przypadku tego produktu nie jest konieczne dodanie produktu zwilżającego.
Non si deve intervenire con questo prodotto in prossimità di bagnature o prossime piogge.
Nie należy stosować ATS przed zbliżającymi się opadami deszczu.
Altro prodotto diradante che si utilizzerà quando
Kolejnym produktem do przerzedzania, kiedy kwiat centralny na starych przyrostach zacznie tracić płatki, jest AMIDE THIN W, który stosuje się na odmianach Golden Delicious w dawce 100 gramów na 100 litrów wody.
il fiore centrale sul legno vecchio perderà prodotto che viene utilizzato sulla varietà Golden Delicious alla dose di 100 grammi per ettolitro, mentre su Gala, Morgenduft e Pink Lady verrà utilizzato alla dose di 80-100 grammi per ettolitro.
Natomiast na Gali, Morgenduft i Pink Lady właściwą dawką jest od 80 do 100 gramów na 100 litrów wody.
Sulla Granny Smith si utilizzerà in impianti adulti solo a una dose di 50-60 grammi per ettolitro.
Na odmianie Granny Smith w starszych sadach wystarczy od 50 do 60 gramów na 100 litrów wody.
Il trattamento va effettuato con temperature di almeno 12-13 gradi centigradi, elevata umidità dell'aria.
Zabieg należy wykonać przy temperaturze co najmniej 12-13 stopni Celsjusza i wysokiej wilgotności.
Należy unikać stosowania produktu AMIDE na odmianach Red Delicious, Braeburn i Fuji.
Evitare di trattare le Red Delicious, Braeburn e Fuji. A questo prodotto va aggiunto un 50 ml per ettolitro di bagnante.
Do tego produktu należy dodać 50 ml na 100 litrów wody adiuwanta zwilżającego.
Non va impiegato in impianti con età inferiore ai 3 anni.
Nie należy używać AMIDE w sadach, które mają mniej niż 3 lata.
La fioritura è inoltre un momento per impiegare le gibberelline.
Faza kwitnienia jest również odpowiednim momentem na zabiegi z gibereliną, aby zapobiegać ordzawieniom na Golden Delicious.
Per favorire, in questo caso si utilizzerà Regulex allo stadio di piena fioritura, alla dose di 30-35 mg millilitri per ettolitro, con l'aggiunta di Gold Dry, che è una miscela di caolino, boro, zolfo, alla dose di 250 grammi per ettolitro.
Produktem odpowiednim do zastosowania w stadium pełnego kwitnienia jest REGULEX w dawce od 30 do 35 ml na 100 litrów wody, dodając Gold Dry, który jest mieszanką kaolinu, boru i siarki, w dawce 250 g na 100 litrów wody.
I trattamenti successivi di REGULEX, distanziati di una settimana e frazionati in 4-5 interventi, verranno effettuati utilizzando una dose di 20, mentre per migliorare la forma delle Red Delicious utilizzerò PROMALIN piena fioritura alla dose di 60-80 ml per ettolitro, mentre sulla Golden Delicious, se voglio migliorare la forma della Golden, utilizzerò sempre PROMALIN alla dose di 50-60 ml per ettolitro.
Kolejne zabiegi z REGULEX należy wykonać w odstępstwie tygodniowym, dzieląc je na 4-5 aplikacji w dawce od 20 do 25 ml na 100 litrów wody. Aby poprawić formę Red Delicious, proponuję użyć w fazie pełnego kwitnienia produkt PROMALIN w dawce od 60 do 80 ml na 100 litrów wody. Produkt ten można zastosować również na Golden Delicious w dawce od 50 do 60 ml na 100 litrów wody.
Per ottenere un buon risultato si deve intervenire con condizioni climatiche favorevoli l'assorbimento dei prodotti, quindi possibilmente si interviene con temperature tra i 14 e i 18 gradi centigradi, umidità relativa dell'aria elevata e possibilmente trattare anche a volume ridotto di 3-5 volte e trattare distanziati da eventuali piogge.
Aby zapewnić najlepszy rezultat, zabieg należy wykonać przy optymalnych warunkach pogodowych, czyli wcześnie rano przy braku wiatru. Odpowiednia temperatura to 14 stopni Celsjusza, maksymalna to 18 i wysoka wilgotność. Jeśli to możliwe, zabieg należy powtórzyć od 3 do 5 razy. Wykonujemy go w okresach bezdeszczowych.
Quindi, cari amici frutticoltori, vi auguro di effettuare un buon diradamento, anche per poi risparmiare il lavoro manuale durante il periodo estivo.
Drodzy przyjaciele sadownicy, życzę Wam udanych zabiegów przerzedzania. Dzięki temu unikniecie dodatkowej pracy w okresie letnim.
Quindi fate molta attenzione a quella che è la tempistica dell'utilizzo di questi prodotti.
Zalecam zwrócenie szczególnej uwagi na wykonanie omówionych zabiegów we właściwym momencie. Dobrej pracy!
Buon lavoro!